Witam Państwa, to będzie mój pierwszy Any% speedrun 100 filozofów. Jak szybko zdołam wypisać 100 filozofów. <clears throat> Nigdy tego nie próbowałem. Jestem na nieznanej mi klawiaturze, więc pierwszy attempt może być średni. Zobaczymy, jak pójdzie. Zachęcam też Państwa do zmierzenia się, zmierzenia swojego czasu, porównania, zapostowania w komentarzach do dzieła. Nastawiam stoper i lecimy. 3, 4. Dobra, zacznijmy od presokratejskich, czyli jakiś Anaksagoras tam był. Jakiś Tales z Miletu, jakiś Heraklit z Efezu. I guess był filozofem, jakiś Parmenides, jakiś Zenon skądś tam z Tarsu, I guess. Dalej, dobra, dajmy Sokratesa, nie mogę tutaj zwalniać, dajmy Platona, Platon, dajmy Arystoteles, dajmy na to Plotyn, dajmy dalej jakichś Greków jeszcze ważniejszych, nie mogę się długo zastanawiać, ale dobra, lecimy dalej. Dajmy na to świętego Augustyna się zaliczy tutaj. Jakiś Seneka możemy dać. Damy, kurczę, dalej. Dobra, nie mogę się zastanawiać długo, więc lecimy średniowieczny, święty Tomasz. Dajmy na to, zaliczę też świętego Jana Damasceńskiego. Nie mogę mówić i czas tracę. Dobra, święty Jan Damasceński, dalej. Awicenna, Averroes. Jeśli niektóre to będą angielskie nazwiska, angielskie formy, no to trudno. Trzeba się z tym pogodzić. Machiavelli. Dalej będziemy Bacon. Dalej. Dajmy na to jakiś... Już kurde do oświecenia dotarliśmy, jesteśmy... No dobra, trudno. Kant, Berkeley to nawet nie jest oświeceniowy. Dobra, Hume, Heidegger, trudno, trudno, Hegel, Schlegel, Schleiermacher, Kierkegaard, Schopenhauer, Bentham, Mill, dalej był Hegel, Schlegel, Schleiermacher, Jacobi, Kurde, na F taki był. Nie przypomnę sobie teraz. Też idealista niemiecki. Fuck. Dobra, dajmy Marx, Lenin, Mainlander z takim, z kropkami, ale nie mam czasu. Dobra, dajmy Wittgensteina. Dajmy Stirnera. Dajmy, kurde, tutaj... Kto jeszcze był w tamtej epoce około? Kurde, Bakunin. Dajmy Szestow. Nie liczę pisarzy jak Dostojewski i tak dalej, ale dobra, rosyjskich trudno, nie będę miał dużo, chyba że dam tego. Ilina. On był filozofem, heglistą. Dobra, więcej jakichś Anglików muszę wymyślić. Czy nie wymyślę? Kurde, był Hume, nie było Leibniz. Niemieckich, trzeba niemieckich więcej wymyślić. Fichte, o, tego chciałem sobie przypomnieć. Fichte. Dobra, trudno, lecimy z Francuzami. Guy Debord, Foucault, Derrida. Lecimy z postmodernistami. Baudrillard, Lyotard. Kurde, więcej postmodernistów. Jacy jeszcze byli? Shit. Jacyś ważniejszy... Ja nie mogę. Myślałem, że szybciej to będzie szło. No dobra, muszę sięgnąć teraz. Może 100 to było za dużo. Dajmy na to, kurde, muszę, nie wiem, jakiś Chomsky Hong. Chomsky, niech będzie. Niech będzie Žižek nawet. Niech będzie... Nie, no Peterson nie zasłużył. Kurde. Dalej, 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 dalej. Ten. O, co zrecenzowałem, okej, czyli ten, kto Waldena napisał Turo. O Emerson. Właśnie, amerykańskich trochę może. Byli jacyś jeszcze? <laughs> To trudniejsze niż myślałem. Dobra. Reset. Dobra. Nie zrobiłem Kartezjusza. Dalej. Jakiś jeszcze może scholastycznych. Niech będzie błogosławiony Duns Scot. Kurde, ten rywal Wittgensteina. Kogo zaorał Wittgenstein? Bertrand Russell. Dobra, i on miał też coś tam pisał cały czas, że Russell i ten kurde drugi. Ale jak on miał? Analitycznych? Nie, z analitycznych jestem noga. Dobra, było dwóch Stuartów, dwóch Millów. Był Stuart Mill i John Mill chyba, ale to oszukiwanie. Bo tak powiedziałem. I ja cię kręcę. Utknąłem na 50. It's so over.
Dałem o, te kobiety przecież. Hannah Arendt. <laughs> Była ta Ayn Rand. Kurde, Róża Luksemburg się liczy? Zaliczę. Do filozofów, trudno. Nie wiem, czy coś tam napisała. Coś pewnie tak. Dobra, jakie jeszcze kobiety filozofki? Susan Sontag? Ona coś... Ciężko mi stwierdzić, ale dobra. Najwyżej usunę z ostatecznego rozliczenia. Kobiety... Nie no. Dobra. Nie, z kobietami to daleko nie zajdziemy. Nietzsche, no przecież. Nietzsche. Dobra. Nietzsche. Dobra, kogo jeszcze recenzowałem? Lincolna. Niech będzie. Kaczyński. Trudno. Guenon. Evola. O, jeszcze o tych memetycznych, parenialistów przecież. O, Kumaraswamy. Shuon. Shuon. Dobra, daleko też nie zaszliśmy z parenialistami. Zaczyna być ciężko, zaczyna być pod górkę już teraz. Oświeceniowych, Voltaire. Rousseau. Diderot. Dobra, 65. Nie wiem, czy damy radę. Okej, teraz wracamy do korzeni, czyli do Greków. Heraklit. Był Heraklit z Efezu? Tak, był. I ja cię kręcę. Heraklit, Parmenides, był Anaksymander jeszcze chyba. Stawiam, nie wiem, 5 złotych, że był Anaksymander, który był innym filozofem niż Anaksagoras. <laughs> Dobra. Ortega y Gasset. Dobra, Schopenhauer chyba był. Dobra, teraz muszę sobie przypomnieć, jakie mam jeszcze pozycje na półce. Kogo mam na półce? Jakiś Ciorana, głupio mi zaliczyć, ale do filozofów, ale niech mu będzie. Co jeszcze mam na półce? Psychoanalityków nie będę liczył do filozofów. Ja cię kręcę, to jest cięższe niż zakładałem. Z kogo dałem do odcinka o tych walkach filozofów, którego filozofa bym pokonał w walce. Już takich najgłośniejszych podałem. Problematyczne. Tatarkiewicza, no dobra. Dajmy na to, ale to już jest scraping the barrel w tym momencie. 30 jeszcze mam do wymyślenia. Dobra, może jakiś scholastyków jeszcze wyciągnę.
Albertus Magnus. Cajetanus. Nie wiem, czy takich... Czy Kajetan pisał tylko teologię, czy również filozofię jakąś, w sensie, no to wiadomo, się łączy, ale dajmy na to, przyjmijmy. O, azjatyccy, właśnie, Confucjusz, Cjusz, Sun Tzu, Lao Tzu. Pamiętam wszystkich trzech z Rap Battles of History. Daleko nas ta Azja zaprowadziła. Dobra, też takich figur jak Budda i Jezus Chrystus nie będę tutaj dawał. Ale dobra, jacyś jeszcze... Mao? Dobra, zaliczam Mao. On też był teoretykiem komunizmu. O, jest taki Plantiga, teraz mi się przypomniał. Jest taki, kurde, jeszcze Keep it coming, keep it coming, takich obscure. Horacy był taki Grek, Horatius, Horacy, dajmy, wpiszę Horacy po prostu, na pewno taki był. Czy rzymskich jeszcze oprócz... Marek Aureliusz. Aureliusz przecież. Dobra, dobra, mamy to. Jeszcze tylko 20. Damy radę. Jan Paweł II. Mój ulubiony filozof. Przecież. Hobbes. O, Hobbes. Dobrze. O, Oswald Spengler. Spengler. On był filozofem, I guess. Frege. O. Russell i Frege to był chyba. Dobra, pewnie jakiegoś jeszcze recenzowałem dużego, znanego filozofa. A tutaj się... Spinoza, o właśnie. Właśnie, Baruch Spinoza. Ten. Engels. Dobra. Waham się ze Stalinem, ale on chyba nie pisał zbyt teorii, ale Trocki pisał. Nie wiem, czy się pisze przez CJ, trudno. Przez C, K, I. Kurde, jestem przyparty do muru. Najgorzej, że nie znam polskich, kurde, przedstawicieli szkoły lwowsko-warszawskiej, czy jakiejś tam. Nie znam tych nazwisk, a tam też było sporo dobrych. Fromm, Erich Fromm, From Where, Fromage. Pustka, pustka. Ten <clears throat> Deleuze. Guattari, trudno, że był psychologiem. Pisali razem prace filozoficzne, więc wpisuję obu osobno.
Kogo jeszcze mamy? Lacan już był stanowczo psychologiem bardziej. O! Nie, on chyba nie był filozofem. Cordenau, ten rumuński. Fourier. Chyba tak. Stawiam, że Fourier był od tej komuny utopijnej. Jeśli źle napisałem nazwisko, to trudno. Dobra. Jeszcze jacyś Francuzi może mi się napatoczą. A, no przecież egzystencjaliści. Camus, ten Sartre i ta jego dziewczyna, kochanka, kobieta, żona, nie pamiętam, jak ona miała. Nie, Salom to była od Nietzschego, a tamta jego była... Ja cię kręcę. Totalnie nie mogę sobie przypomnieć. <clears throat> Pustka. 9. Tylko 9 zostało. Ja cię kręcę. Może przyznam... Nie, no nie przyznam Petersonowi statusu filozofa. Przerwało się nagrywanie, ale lecimy dalej. Ci ostatni muszą być niszowi dosyć. Marek Aureliusz. Jacy jeszcze byli stoicy. O, był ten, cynik, Diogenes. On się liczy. Jakichś sofistów, czy pamiętam? Piotr Damiani. On był chyba świętym. Kogo jeszcze? Jakiego świętego się tak czyta, mimo że nie jest filozofem, ale można by podciągnąć. Kurczę, Franciszka z Asyżu. Baudelaire. Dauliare, trudno. I ten od, kto napisał historię oka, Bataille. Był filozofem też. Batataj jest, dobra, Bakunin, Bielobrodow, Bierdiejew, o! On był na 90% filozofem. Okej, ostatnia trójka. <clears throat> Trójka? Nie, czwórka. Make it count, make it count. O, Dugin. Trig jest taki. Napisał Rozum i zaangażowanie, które mam na półce nieprzeczytane od nie wiadomo jakiego czasu. Pitagoras.
Daję Pitagorasa, trudno, fuck it. Więc ostatni będzie Lemaitre. Chyba. Ale teraz nie jestem pewien, czy Fourier się liczy. Damy na to, że Lemaitre, ale jeden zapasowy, na wypadek, gdyby któryś z tamtych odpadł. Sorel? Niech będzie Sorel. Dobra, starczy. Jeden czy dwa pewnie wypadną, ale I'm calling it sub 27. Zapraszam do próby pokonania mnie. Gorsza dużo próba, niż się spodziewałem, ale fuck it, we ballin'. Miłego wieczoru.
No, nagrałem też drugi Any% speedrun, jak szybko zdołam wymienić 100 kobiet, jakichkolwiek kobiet. Czy uda mi się zrobić to szybciej niż 100 filozofów? Można się przekonać na moim Patronite, gdzie wstawiam całkiem sporo ostatnio dodatkowych materiałów. Zamieściłem też listę na profilu Patronite teraz z wszystkimi materiałami, które się dotychczas ukazały, więc jeśli Państwo by zainteresował taki dodatkowy content pająkowy, to zachęcam do wsparcia na Patronite. Dziękuję bardzo.